Kurwa mać! Komu się tak chciało robić?
Siemano, witam w krwawej łaźni. Pierwsza waleczka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dawno nie było odcinka z głosem, więc na razie idzie tak w miarę. Dobra, niedużo osób w sumie, no to będzie szybki odcinek, mam nadzieję. No ile ucieczek nie będzie palonych. No idzie w miarę, idzie w miarę. Chociaż na zimnie go złapałem, może dlatego. No już gość chyba po pancu będzie zaraz. Już powinien być po pancu. No już końcowa była, czyli luksus.
Szybko wyłapał na ryj, bomba na banie, kończymy balet.
No, w miarę cacy poszło. Walka z wojem. Mm, w sumie zobaczymy. Nic nie zmieniam.
Widzisz mnie?
Jest. Boli to boli, boli, boli. P O. Piękna rzecz P O. Jeszcze które wbija na stop, to już w ogóle P O jest piękne. Oślepienie, dotyk. Ładnie idzie, ładnie. To klątwa chyba oślepa kolejna. Trzeba uważać, uważać z energią, jakby nie patrzeć. Kolejna oślepa. No jest nieciekawie powoli. Chociaż zaraz będzie po pancu, więc w miarę git. O, unik na C B ku. No to jest piękna rzecz. Jakby nie patrzeć. Wytro. Kurwa, nie zauważyłem. Za szybko klikam. No to jest piękna rzecz, dobra. Tu tak. I finał z tancem. No w miarę szybko łaźnia wyjdzie dzisiaj, no. Bardzo szybko bym nawet powiedział. Piękne uniki. No dotyków też bym w sumie podbijał na początku. Tylko te dotyki takie z chuja. Klątwa czy oślepa? No już kurwa się robi nieciekawie. No właśnie. Ja niby mam na sobie dotyk. G R K jakaś siadła, tak? Ile on ma tej G R-ki na sobie? siedemset. Dobra, dobijemy do R-ki? Dobiliśmy, git. Teraz aby nie ominął R-ki i będzie wygrana. Dobra, łatwo. Chyba git.
Noah!
Dziękuję bardzo. Widzimy się w następnej łaźni.